Witajcie, moi drodzy widzowie. Cóż za cudowna noc Halloween. Idealny czas na mrożącą krew w żyłach opowieść, nie sądzicie? Taką, która miała miejsce wiele lat temu, w noc taką jak ta. Nazywam ją Powrót Dyniowego Królika. Zanim zacznę, pozwólcie, że namaluję wam obraz tamtej feralnej nocy. Powietrze było gęste od jesiennych liści, a księżyc wisiał jak czujne oko. Czworo przyjaciół zapuściło się w ciemność, każde wyjątkowe na swój sposób. Był tam odważny, zawsze pierwszy ruszający w stronę niebezpieczeństwa. Potem sceptyczka, która kwestionowała wszystko, co widziała. Następny był żartowniś, żyjący dla emocji dobrego strachu. I w końcu ostrożny, który powinien był zaufać swoim instynktom, ale wyprzedzam wydarzenia. Zacznijmy od tego, co stało się wtedy, w tym przeklętym, opuszczonym domu, gdzie dyniowy królik po raz pierwszy się pojawił, gdzie krew splamała deski podłogi i krzyki odbijały się echem w pustych korytarzach. Widzicie, drodzy czytelnicy, każdego Halloween dom wzywa, kuszą młodych i ciekawskich, wabią ich jak ćmy do płomienia. Ledwo mogę powstrzymać po tej scenie. Czy zaczniemy naszą opowieść? O fortelu i słodyczach, o strachu i losie, o powrocie dyniowego królika. Szczęśliwego Halloween, moi najdrożsi widzowie.
Wszyscy gotowi? Właśnie opróżniłam swoją torbę.
Urodzeni gotowi. Już zaplanowałem trasę przez ulicę Jebidia.
To mój teren, Billy. Nie ma mowy, żebyś tam szedł.
Ludzie, mam idealną strategię.
To wygaduj się.
Ha! Nie ma szans. Nie zdradzę mojej tajnej broni.
Pewnie będzie biegał między domami jak palant.
To nie jest zbyt genialne, Arnold LOL.
Założę się, że znowu zrobi te szczenięce oczka.
Zamknijcie się. Z tego wyrosłem w zeszłym roku.
Jasne, że tak, panie, proszę tylko jeden cukierek więcej.
Nieważne. W każdym razie stoper startuje za 2 minuty.
Mama mówi, że muszę wrócić do 21.
Ja też.
To daje nam dokładnie 60 minut.
Idealnie na wyzwanie.
Przejdźmy jeszcze raz przez zasady, ok? Pierwszy. Nie kradniemy cudzego terytorium. Drugie. Nie błagamy o dodatkowe słodycze.
To wymierzone w mnie, prawda?
Oczywiście.
Trzeci zwycięzca bierze wszystko.
Wiemy, Billy, mówiłeś to już z 50 razy.
Tylko upewniam się, że wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Cały mój halloweenowy zapas słodyczy.
To nie przegrywaj.
Sprawdzamy czas?
T minus 30 sekunder.
To takie ekscytujące!
Nie, niech wygra najlepszy trick or treater.
Wy wszyscy tak czy inaczej zmierzacie w dół.
W twoich snach.
Wszyscy macie kostiumy załatwione?
Zombie cheerleaderka gotowa do zabijania.
Wiktoriański duch nadchodzi.
Najwyższy wampir do usług.
Wilkołak będzie wyć o dodatkowe słodycze.
Stoper startuje. Mundram, Dusra, first.
Jazda! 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 40 minut i moja torba jest ciężka. Pozwólcie, że położę ją na ziemi i zrobię zdjęcie. Zazdrościcie?
Nie ma mowy, żebyś miał więcej niż ja.
Proszę, obeszłam każdy dom na Melbourne Drive.
Będziecie płakać, jak zobaczycie moją zdobycz.
Ile domów, Billy?
Straciłem rachubę po 30.
Kłamstwa.
Wielkie kłamstwa.
To dosłownie niemożliwe w 40 minut.
Możliwe, jeśli biegniesz Naruto między domami.
Oh my god, nie robiłeś tego!
Widziałem go. Wpadł twarzą w ziemię przed domem Wilsonów.
Billy Nee!
Billy tak! Aerodynamika, suko.
Jo, ludzie, nie będę kłamać.
Ale myślę, że zaszedłam tak daleko, że jestem w zupełnie nowej części miasta.
Tak, ja też tak mam. Nie rozpoznaję tej ulicy.
Cholera. Myślę, że natrafiłem na opuszczony dom.
Nie ma mowy.
Co? Czy naprawdę wszyscy widzimy teraz różne opuszczone domy?
Tak. Jestem na ulicy Lock Meadow.
Ja na Napalm.
Pine Avenue tutaj. Też mam opuszczony dom.
O mój Boże, właśnie przyszedł mi do głowy najszaleńszy pomysł.
Dlaczego nie podoba mi się to? Jaki pomysł?
Chodzi o udowodnienie, kto jest naprawdę najodważniejszy.
Po prostu powiedz już.
Okej. Pozwólcie, że wyjaśnię. Okej, więc wszyscy mamy opuszczone domy, prawda?
Tak.
Niestety.
To lepiej niech będzie dobre.
Więc myślałam, skoro wszyscy mamy remis ze słodyczami, co by było, gdybyśmy to urozmaicili?
Słucham.
Mówię, że każdy z nas wejdzie do swojego opuszczonego domu i kto zostanie w środku najdłużej, wygrywa wszystko.
To faktycznie dość genialne.
I przerażające.
Zasady?
Proste, jak się wystraszysz, przegrywasz. Jak przestaniesz odpowiadać, przegrywasz. Jak wybiegasz z krzykiem, zdecydowanie przegrywasz.
A co jeśli nasze telefony się rozładują?
To lepiej miej baterię.
Mój telefon ma 89%.
76%.
92%.
84%. Więc jesteśmy okej.
Ludzie, to dosłownie włamanie.
Okej, tato.
Te miejsca są prawdopodobnie puste od lat.
Nikt się nie przejmie.
Jak nas aresztują, obwinię was wszystkich.
Limit czasu?
Nie ma. Ostatni stojący wygrywa.
Jestem za.
Ja też.
Dobrze.
Wszyscy przy swoich drzwiach?
Tak.
Gotowa.
Niestety.
Pora zacząć.
Do zobaczenia po drugiej stronie.
Nie mogę uwierzyć, że to robimy.
Niech wygra najodważniejszy.
A teraz, czy zaczniemy naszą opowieść? To była noc Halloween podobna do tej, kiedy cztery młode dusze postanowiły sprawdzić swoją odwagę. Jay, Rino, Paco i Ralph, najlepsi przyjaciele. Dom stanął przed nimi tamtej nocy, jak gnijący ząb w szkieletowym uśmiechu. Taki piękny widok, okna jak puste oczodoły, obserwujące, czekające. Ralph pierwszy się odezwał. Nie podoba mi się to, ludzie. To wydaje się głupie, ale wszyscy tylko się śmiali. Nie bądź takim dzieckiem, to tylko stary dom. Trójka już była przy drzwiach. Zostań tutaj, jeśli się boisz. I tak go zostawili, biednego Ralpha, samego w ciemności. Podczas gdy jego przyjaciele weszli do środka, drzwi skrzypnęły, otwierając się, jak usta gotowe ich połknąć. Trójka weszła w czekającą ciemność. Gdyby tylko wiedzieli, co czeka w tych ścianach, ale to jest piękno niewinności, prawda? Przez próg się skradali, kurz tańczył w księżycowych promieniach. Dom wydawał się zapomniany, stary, zepsuty. Szli przez to w ciszy, wszyscy skupieni wokół płomienia zapalniczki, jakby słabe iskierki światła miały ich chronić przed otchłanną ciemnością.
Zatrzymali się, gdy nagle niebieska poświata przykuła ich uwagę z salonu. I tam siedziała wiedźma owca, taki osobliwy widok, postać w podartej sukience, z głową owcy, gnijącą i pokręconą. Przestraszeni schowali się za framugą, obserwując ją szeroko otwartymi oczami. Myśleli, że są poza zasięgiem wzroku, aż obróciła się gwałtownie w ich stronę. Jej szklane oczy odbijały blask telewizora. Moi drodzy, zagruchała. Przyszliście się pobawić? Dzieci skamieniały. Terror ściskał ich serca, ale wiedźma owca tylko zachichotała, pochylając się, by spojrzeć im w oczy. Mam słodycze w kuchni. Bądźcie mili i przynieście mi je. Dwoje z nich pokiwało głowami, zbyt przestraszeni, by odmówić. Ale sprytny mały Rino zobaczył coś interesującego. Książkę na oparciu jej krzesła, starożytną i oprawną w dziwną skórę. Podczas gdy jego przyjaciele powlekli się do kuchni, on ją porwał, szybki jak cień, gdyby tylko wiedział, co właśnie ukradł i ile ich to wszystkich będzie kosztować. Albo może, co im to pokaże.
Ludzie, nie uwierzycie, co właśnie znalazłam.
Zwłoki?
Billy, ty kretynie.
Co? To ważne pytanie.
Nie, ale jest tunel.
Nie ma mowy! Ja też znalazłam jeden.
Czy wszystkie te domy są takie same, czy coś?
Nie, myślę, że to wystarczy, żebym powiedział, cholera nie.
Wiecie, co to oznacza, prawda?
Że wszyscy umrzemy?
Że to miasto ma sekretną podziemną sieć?
Nowe wyzwanie.
O nie!
Kto zostanie w tunelach najdłużej, wygrywa wszystko razy 100.
Jestem za.
Już idę do moich schodów.
Tak, co do tego, myślę, że zostanę tutaj na górze.
Serio?
Tchórz!
Go, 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 go!
Nie jestem tchórzem, jestem mądry.
Raczej przestraszony.
Arnold będzie płakał.
Gigi chce mamę.
Zamknijcie się, po prostu nie sądzę, żeby wchodzenie do przerażających tuneli było dobrym pomysłem.
W porządku, zostań tam na górze ze swoim kocykiem bezpieczeństwa.
Podczas gdy naprawdę odważni eksplorują.
Więcej słodyczy dla nas, jak sądzę.
Nieważne, tylko nie obwiniajcie mnie, jak wszyscy zostaniecie zamordowani.
Drama Queen. Wszyscy gotowi?
Urodzeni gotowi.
Zróbmy to.
Idę w dół.
Nie ma odwrotu.
To taki zły pomysł.
Patchórzu.
Nie zrób się tam na górze.
Zostaw trochę pieluch dla reszty dzieciaków.
Nienawidzę was wszystkich.
Te tunele są takie brudne.
Jakby ktoś je wykopał gołymi rękami.
Ściany to zdecydowanie nie są konstrukcyjnie solidne. To wydaje się bardzo podejrzane.
Myślicie to samo, co ja?
Że jakiś psychol połączył wszystkie te domy.
Może były właścicielem wszystkich.
Ale po co robić tunele?
Żeby przemieszczać się między domami niepostrzeżenie?
No i co to do cholery jest? Drzwi się nie otwierają.
Lol. Czekaj, co? Masz na myśli drzwi frontowe?
Tak! Próbowałem wyjść. Są zamknięte. Z zewnątrz.
Bardzo śmieszne, Arnold.
Nie żartuję. Naprawdę nie mogę wyjść.
To znajdź inne drzwi.
O, dlaczego o tym nie pomyślałem? Wszystko zostało zablokowane, ty idioto. A wiecie, co jest wspaniałe?
Dochodzą kroki z góry.
Arnold, przestań. Kłamanie nie sprawi, że się wycofamy jak ty.
Przysięgam na Boga, że nie żartuję. Boże, ktoś tam jest na górze.
Arnold, wystarczy.
Widzę go! Na szczycie schodów! Ma na sobie jakąś maskę zwierzęcia? Matasak. Jestem tak martwy.
Święta Matko Boska.
Arnold, czas uciekać.
Do diabła z tym.
Musimy się stąd wydostać. Teraz!
A teraz co stało się z biednym Ralphem, zostawionym samemu w ciemności? Kopającym piłkę o płot, żeby zabić czas. Taki prosty błąd, jeden źle wymierzony kopniak i piłka poleciała na pole dyni. Nie powinien był iść po nią, ale dzieci nigdy nie słuchają własnego rozsądku, prawda? Przez gnijące pnącza poszedł, prosto przez drewniany płot. Obok pleśniejących dyni, ich rzeźbione twarze uśmiechały się w świetle księżyca. I gdy szukał swojej piłki, jego oczy przyciągnął dom. Wtedy to zobaczył, podnoszące się spośród martwych liści, dyniowego królika. 9 stóp zmatlałego futra i ostre jak brzytwa zęby. I niestety dla Ralfa piłka była zaciśnięta w jego ogromnych, szponiastych łapach. I najpierw stworzenie próbowało go zwabić, używając jej. Ale w przeciwieństwie do innych, Ralph miał instynkt przetrwania i więc odwrócił się i pobiegł. Królik szybko ruszył w pościg i gdy gonił, śmiał się i rechotał. Ralph był szybki, ale gdy jego stopa utknęła w rowie, jego jedyna szansa na przeżycie szybko znikła. Biedny Ralph nie miał nawet czasu krzyknąć, gdy go dosięgnął, warknął. A potem z żarłoczną pasją rozerwał go, jak papier w niszczarce. Jego krzyki odbiły się echem po podwórku, ale jego przyjaciele byli zbyt daleko, żeby usłyszeć. Zbyt zajęci wiedźmą owcą, by uratować swojego drogiego przyjaciela Ralfa. Och, ale rzeczy stają się teraz interesujące, prawda, moi drodzy widzowie? Podczas gdy Ralph spotkał swój koniec na polu dyni, młody Paco miał swoją własną przygodę. Widzicie, szukając słodyczy, dostrzegł coś osobliwego. Postać w drzwiach prowadzących do klatki schodowej, gestykulującą do niego. Poszedł za nią. W górę, w górę, w górę skrzypiącymi schodami, obok zdjęć z przeszłości. Do drzwi lekko uchylonych, maska owcy zerknęła przez szparę, chichotała, drażniła i głupi Paco wszedł do środka i po inspekcji pokój był daleki od komfortu. A stworzenie, które go tam zwabiło, się podnieciło. Trzask! Drzwi zatrzasnęły się za nim. Klik! Zamek się przekręcił i młody Paco został wtedy zanurzony w pustce nicości.
I w ciemności zestaw kopyt zaczął się czołgać i biedny, biedny Paco krzyczał i krzyczał. Ale nikt go nie słyszał przez dźwięk rozdzierania, rozrywania, ucztowania. Gdy skończyła, wszystko co zostało to pokój pomalowany na czerwono i rozrzucone kości, jak okruszki w ciemności. Dwóch z głowy, dwóch zostało. Czy to nie zabawne?
Nie mogę znaleźć wyjścia.
Okej, ja też. Te tunele po prostu ciągną się dalej. Ktoś już próbował policji?
Nie ma sensu. Coś blokuje sygnał na górze teraz.
Co? Ale właśnie pisaliśmy do Arnolda?
Spróbuj zadzwonić do kogoś.
Nic.
Moje połączenia też nie przechodzą.
Przynajmniej wciąż możemy do siebie pisać.
Jak to w ogóle możliwe?
Może jest jakiś blokator sygnału, ale blokuje tylko zewnętrzną komunikację?
To takie pokręcone.
Musimy znaleźć Arnolda.
Już go znalazłam.
Słucham?
Żyje?
Nie, jest. Jest tyle krwi.
On nie żyje.
Jak się tutaj dostał? Był na górze.
To kolejny problem. Jeśli jest tutaj na dole, to znaczy...
Tunele są połączone.
A jeśli tunele są połączone?
Kto zabił Arnolda? Jest tutaj na dole, z nami.
Musimy przyspieszyć.
W którą stronę? Nie wiemy nawet, gdzie każdy z nas jest, nie mówiąc już o wyjściu.
Czekajcie, słyszę kroki. Dochodzą z tunelu. Cholera, to on.
Bóg, te krzyki. Zacznę próbować wykopywać się stąd.
Nie możemy jej po prostu zostawić.
W takim razie musimy się znaleźć. Właśnie teraz!
Okej. Jestem w tunelu z dziwnymi oznaczeniami. Jakby ktoś zadrapał ściany.
Jestem przy starym sprzęcie górniczym. Jest tutaj wózek.
Zostań tam. Spróbuję cię znaleźć.
Nie, ty zostań, gdzie jesteś. Ja do ciebie przyjdę.
Skąd będziesz wiedział, gdzie iść?
Będę podążał za oznaczeniami. Muszą gdzieś prowadzić.
Pośpiesz się. Boję się, Billy.
Ja też, ale jeśli będziemy razem, może będziemy mieć szansę.
I zostało dwóch. Słysząc krzyki, znaleźli kryjówkę. Oddech Rino i Jaya był ciężki od przerażenia, skuleni razem w kuchennej szafce. Mając nadzieję, że ciemność ich połknie, ale dyniowy królik miał inne plany. Hej ludzie, zawołał znajomy głos. To ja, Paco, wpuśćcie mnie, uciekłem. Ale oni wiedzieli lepiej, słyszeli krzyki Paco, więc zostali martwi jak kamień. Ale królik tylko stracił cierpliwość. Trzask, jego pazury przerwały drewno. Łapsk! Drzwi się rozłupały i tam stał, 9 stóp zmatlałej furii. Ale fortuna sprzyja sprytnym. A Rino zauważył coś. Luźny panel z tyłu szafki. Gdy królik skoczył, czołgali się o życie. Do wąskiego przejścia, zbyt małego dla ich prześladowcy, ledwo uciekając jego zakrwawionym szponom. W dół się czołgali, przez pajęczyny i kurz, aż do niego dotarli. Schody prowadzące do piwnicy. Za nimi królik wył z furii, gdy spadali po schodach.
Ale z przodu coś o wiele gorszego czekało. W ciemności poniżej. W końcu w piwnicy dwójka znalazła się tymczasowo poza zasięgiem pazurów królika. Ale wstając, znaleźli coś osobliwego. Wesołe miasteczko. Idealne do ukrycia się. Lub tak myśleli. Weszli. Przez lustra się skradali, obok karnawałowej muzyki, do pokoju, który zamroził im krew w żyłach. Dziesiątki manekinów, wszystkie pomalowane na czerwono, tym co wiedzieli, że nie jest farbą. Jay dostrzegł okno. I z krwią zaczynającą sączyć się z manekinów, desperacko próbował je wybić. Ale na próżno. I z drzwi pojawiła się znajoma pysk. Najpierw przyszła owca. Potem przyszedł królik. Natychmiast skacząc na Jaya. Jego pazury rozdzierały, jego zęby zgrzytały. Ale Rino przypomniał sobie o książce, tej, którą ukradł, i gdy ją otworzył, strony były wypełnione twarzami, setkami z nich. Wszystkie ofiary, wszystkie dzieci, włączając jego przyjaciół. I stary obraz samych zabójców. Rino wiedział, co robić. Wyciągnął zapalniczkę, trzymał książkę nad nią, spojrzał tym dwóm draniom w oczy i podpalił cholerną rzecz. Krzyki, które nastąpiły, nie były z tego świata, gdy setki torturowanych dusz wzbiły się ze stron. Zstąpiły na swoich zabójców, rozdzierając, rozrywając. Aż nic nie zostało, oprócz martwej pary sadystów. Rino pobiegł do Jaya, kołysząc swojego przyjaciela. Udało się, naprawdę się udało i po raz pierwszy tej nocy pozwolili sobie płakać. Policja przybyła krótko potem, po zgłoszeniach o krzykach. Znaleźli dwoje dzieci, skulonych razem, straumatyzowanych, ale żywych. Ciała ich przyjaciół zostały odzyskane wraz ze szczątkami ich zabójców. Sprawa została zamknięta. Koszmar się skończył i gdy odjeżdżali od rzezi, poczucie spokoju ogarnęło te dwie wstrząśnięte dusze. Łzy nadal spływały po ich twarzach. Dusze ich przyjaciół obserwowały z granicy lasu. Ale to się skończyło. Byli wolni. Lub tak myśleli. Ale widzicie, drodzy widzowie, to był dopiero początek, bo dziś wieczorem, w ten idealny wieczór Halloween, odtwarzam tę cudowną opowieść. Biedny Arnold krzyczał tak pięknie, a Lexi walczyła ciężej niż Paco kiedykolwiek, ale teraz zostało tylko dwóch. Słodka mała Stacy i odważny Billy, zagubieni w moich tunelach. Zobaczymy, czy potrafią przerwać cykl, jak zrobili to Rino i Jay, chociaż w to wątpię. W końcu miałem lata na udoskonalenie mojego rzemiosła, a polowanie jest daleko od końca. Teraz wybaczcie mi, mam kilkoro dzieci do rozprucia.
Billy, proszę, powiedz mi, że jesteś blisko.
Przykro mi, Stacy, ale nawet nie wiem, gdzie jestem. Te tunele to jak labirynt.
Cholera! Nie możemy tutaj umrzeć, Billy. Nie jak Arnold i Lexi. Jest pokój z przodu. Zobaczę, czy jest tam coś, czego możemy użyć jako broni. To praktycznie nasza ostatnia nadzieja. O Boże.
To są zwłoki?
Jest ich tyle. I popatrzcie na ściany. To wszystko plakaty zaginionych dzieci. Niektóre sięgają lat wstecz.
Ten facet robił to wcześniej?
Najwyraźniej tak, ale właśnie przypomniałam sobie coś z biologii.
Czy to naprawdę czas na lekcję nauki?
Nie, słuchaj. Zwłoki produkują gaz metanowy podczas rozkładu, a jesteśmy w zamkniętej przestrzeni.
Co chcesz powiedzieć?
Mówię, jeśli to zapalimy?
Cały system tuneli wybuchnie.
Dokładnie, a ja mam zapalniczkę.
Stacy, nie.
O cholera, słyszę kroki, idą tunelem.
Uciekaj!
Nie ma sensu, muszę się schować, zachowuję ciszę. Nie pisz, dopóki nie powiem, że jest bezpiecznie. Okej, myślę, że przeszedł obok, ale wciąż słyszę, jak szuka.
Potrzebujemy innego planu, Stacy. Ten nas zabije!
Wiem, ale zabiję też jego i zatrzyma to na zawsze.
Musi być inny sposób. Czekaj! Widzę światło! Wyjście!
Naprawdę?
Tak! Widzę ulicę.
To na co czekasz? Jedź.
Nie bez ciebie!
Billy, proszę, ktoś musi powiedzieć wszystkim, co się tutaj stało. O Arnoldzie i Lexi, o wszystkich tych innych dzieciach. Musisz się wydostać.
Nie mogę cię po prostu zostawić na śmierć.
Tak, możesz. I zrobisz to, bo jesteś moim najlepszym przyjacielem i potrzebuję, żebyś to dla mnie zrobił.
Stacy.
Proszę, Billy, biegnij, powiedz wszystkim. Upewnij się, że ten potwór zapłaci.
Jesteś najodważniejszą osobą, jaką kiedykolwiek znałem, Stacy. Prawdziwą królową Halloween. Wszystkie słodycze i tak by były twoje.
Dziękuję, Billy. Teraz jedź, zanim cię znajdzie.
Moi drodzy widzowie, ta dwójka okazuje się całkiem zabawna, o wiele lepsza niż ostatnia partia. Mały Billy myśli, że jest taki sprytny, czołgając się w stronę tego wyjścia. A Stacy, słodka, odważna Stacy, ukrywająca się gdzieś w moich tunelach. Muszę przyznać, sprawili mi niezły pościg, ale wszystkie gry muszą się skończyć. I sprawdziłem wszędzie, oprócz jednego specjalnego pokoju, mojego małego muzeum, gdzie trzymane są wszystkie moje cenne wspomnienia. A co to za zapach? Czy to może być strach? Czas dodać kolejny eksponat do mojej kolekcji. Gotowi czy nie? Tutaj ja idę.
Słyszę, jak idzie. Jego kroki są coraz bliżej. Jeśli ktoś to później przeczyta, powiedzcie moim rodzicom, że ich kocham. I przepraszam za rozbicie mamie ulubionego wazonu w zeszłym roku. To nie był kot. I ludzie, byliście najlepszymi przyjaciółmi, jakich ktokolwiek mógłby sobie wymarzyć. Nawet gdy wsadziliście mi pająka do kanapki w czwartej klasie. Zapalniczka jest w mojej ręce. Widzę już jego cień. To jest to. Żegnajcie.
Stacy. Czekaj, nie podpalaj. Znalazłem blokator sygnału i go rozbiłem. I zgadnij co? Policja jest tutaj.
Co?
Schodzą! Nasi rodzice ich wezwali. Gady? Przestaliśmy odpowiadać na SMS-y.
O mój Boże. Widzę ich. Wypadają.
Obezwładniają go. Właśnie go porażyli paralizatorem. Znowu i znowu. Do diabła tego dupa.
To za Arnolda i Lexi, ty psychopato!
Zakuwają go w kajdanki. Nie mogę w to uwierzyć. Jesteśmy uratowani. Naprawdę jesteśmy uratowani.
Chodź, idę po ciebie. Wynosimy się stąd na dobre tym razem. Oboje.
Gotowy?
Właśnie zawiązuję krawat. Nienawidzę tego, że musimy to robić.
Wiem. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ich nie ma.
Widziałaś wiadomości dziś rano?
O blogu Waltena?
Tak. Znaleźli wpisy sięgające lat wstecz. Był obsesyjnie skupiony na tej historii.
Powrót dyniowego królika. Boże, robi mi się niedobrze.
Policja powiedziała, że planował to miesiącami. Obserwował nas. Uczył się naszych rutyn.
I wszystkie te inne dzieci w tunelach.
Identyfikują je teraz. Dają rodzinom zakończenie. Po tylu latach.
Tak bardzo za nimi tęsknię, Billy. Za Arnoldem i jego głupimi dowcipami. Za Lexi i jej niekończącymi się selfie.
Pamiętasz, jak Arnold próbował nas przekonać, że przeprowadza się na Marsa?
I okropny brytyjski akcent Lexi.
Nie zasłużyli na to.
Nie, ale przynajmniej go zatrzymaliśmy. Koniec z zaginionymi dziećmi, koniec ze skorbianymi rodzinami.
Oficerowie powiedzieli, że uratowaliśmy życia. Przyszłe ofiary, które nigdy nie będą wiedzieć, jak blisko były.
Żałuję tylko, że moglibyśmy ich też uratować.
Ja też. Czas iść?
Tak, czas się pożegnać.
Do zobaczenia tam. I Stacy?
Tak?
Cieszę się, że wciąż tu jesteś.
Ty też, Billy, ty też.